Do celu. Iga od pierwszych lat swojego życia była bardzo ambitną dziewczyną. Dobrze czytała, starannie pisała, szybko rozwiązywała zadania z matematyki. Bardzo dużo się uczyła. Chciała być coraz lepsza, dosłownie we wszystkim. Podczas jednej z lekcji W F u pani nauczycielka powiedziała: Słuchajcie, niedługo odbędą się miejskie mistrzostwa w biegach. Ale z naszej szkoły mogą wystartować tylko trzy dziewczyny i trzech chłopców. Starajcie się, ćwiczcie. Zrobimy eliminację i na zawody pojadą najlepsi z najlepszych. Kiedy Iga usłyszała najlepsi z najlepszych, od razu pomyślała, że to coś dla niej. Ostro trenowała na W F-ie i po lekcjach. Była pewna, że jest w dobrej formie. Ale w czasie szkolnych eliminacji okazało się, że zajęła trzeci wynik od końca. Dziewczyna była załamana. Nie wiedziała, jak to się mogło stać. Gratuluję trójce najlepszych. A tych, którzy się nie zakwalifikowali, zapraszam na kolejne zawody już za rok, powiedziała nauczycielka. Te słowa pani od W F u wlały w serce Igi nadzieję. Teraz się nie udało. Miałam za mało czasu na przygotowanie. Ale za rok dam czadu. Nie ma innej możliwości, pomyślała dziewczyna. Jak postanowiła, tak zrobiła. Regularnie ćwiczyła, trenowała, biegała w szkole, w parku i w lesie. Latem, jesienią, zimą i wiosną. Kiedy trenowała sama, wydawało jej się, że jest naprawdę bardzo szybka. Ale w czasie biegów z innymi prawie zawsze kończyła wyścig na szarym końcu. O co chodzi? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego przegrywam, chociaż tak bardzo się staram? Nie mogła zrozumieć Iga. Dziewczyna jednak nie poddawała się tak łatwo. Walczyła dalej. Zwłaszcza, że coraz większymi krokami zbliżały się kolejne eliminacje do mistrzostw w biegach. Kiedy nadszedł dzień rywalizacji, Iga miała wielką nadzieję, że tym razem się uda. Na starcie stanęła bardzo, bardzo mocno zmotywowana. Początek wyścigu był dla niej udany. Przez jakiś czas biegła jako druga, potem trzecia, ale im bliżej do mety, tym biegła wolniej. Dziewczyna za dużo energii straciła na początku wyścigu i zabrakło jej sił na dalszą rywalizację. Iga zatrzymała się tuż przed metą. Usiadła, uderzyła kilka razy ze złości pięścią o ziemię i uciekła do szatni.
Zauważyła to nauczycielka od W F u i postanowiła pójść porozmawiać z dziewczyną. Co się stało? Zapytała pani. Nie umiem, nie potrafię. Dlaczego? Ze łzami w oczach mówiła Iga. Ale to nic takiego, zapewniała nauczycielka. Nie każdy jest dobry w bieganiu. A ty się świetnie uczysz, masz chyba najwyższą średnią w klasie. Ale ja tyle czasu ćwiczyłam bieganie. Inni trenowali dużo mniej, a mnie wyprzedzili. Iga wciąż nie mogła się uspokoić. Co mogę ci powiedzieć? Takie jest życie. Czasami bardzo niesprawiedliwe. Wydaje nam się, że inni mają więcej talentów, więcej szczęścia. Ale ja wierzę, że każdy, absolutnie każdy jest w czymś dobry. No a ty? Ty to już naprawdę jesteś świetna w wielu rzeczach. Co prawda nie w bieganiu, ale od tego świat się chyba nie zawali, prawda? Zapytała pani nauczycielka. Ma pani rację, uspokoiła się Iga. Chyba za bardzo nakręciłam się na te wyścigi. Dokładnie. Musimy ćwiczyć i rozwijać swoje talenty. Ale musimy też mieć świadomość, że nie we wszystkim jesteśmy najlepsi. A w niektórych rzeczach to nawet możemy być bardzo słabi. I nie wszystkie cele, jakie przed sobą postawimy w życiu, uda nam się osiągnąć. Ale ja bardzo polubiłam te biegi, powiedziała Iga. Za chwilę byś je znienawidziła. Byłyby dla ciebie tylko źródłem stresu i zdenerwowania. Jeżeli je lubisz, biegaj sobie po parku, tak dla zdrowia i dobrej formy, a rywalizację zostaw innym. A ty bądź najlepsza na przykład na olimpiadzie polonistycznej, powiedziała z przekonaniem pani. Dziękuję bardzo. Rzeczywiście męczyłam się ostatnio. Na siłę chciałam osiągnąć sukces. Przyznała Iga, a pani nauczycielka powiedziała. Ja jestem nauczycielką W F u. Sama dobrze wiesz, że bardzo wymagającą nauczycielką. Lubię ludzi ambitnych i pracowitych. Ale czasami trzeba po prostu odpuścić.